Cześć wszystkim, z tej strony Weronika i witam Was na kanale backtobook. Dzisiaj przychodzę z kolejnym tagiem, a tym razem będzie to The Sims Book Tag. Zapraszam do oglądania. Muszę przyznać, że ten tag jest niespodziewany, jeżeli chodzi o mnie, ponieważ ja osobiście w Simsy nigdy nie grałam. Była jedna sytuacja, kiedy faktycznie zagrałam w te Simsy i to był jeden albo maksymalnie 2 dni, kiedy pożyczyłam sobie je od koleżanki w podstawówce albo wczesnym gimnazjum i to było moje jedyne zetknięcie z Simsami chyba, z tego co pamiętam. Możliwe, że miałam jeszcze kiedyś jakoś tam pożyczone te Simsy, ale nie jestem raczej jedną z tych osób, które tak uwielbiają i grają w Simsy, po prostu nie jest to jakoś mój klimat. Ja ogólnie mało gram, ale jeżeli coś mnie tam wciągnie, na przykład teraz tak abstrahując, ale gram sobie w Wiedźmina Trójkę, to czasami coś pogram, jednak myślę, że raczej nie jestem z tych grających. Ale oglądałam ten book tag na innych kanałach, widziałam właśnie na kilku kanałach filmy i stwierdziłam, że ma bardzo ciekawe pytania i że sobie go nagram tak trochę na przekór może. I już nie przedłużając, na telefonie mam kategorię i będzie tych książek, z tego co pamiętam, 10, także zaczynajmy. I pierwsza kategoria, oryginalne Simsy, najlepszy debiut. Ja do tej kategorii wybrałam książkę Gdzie śpiewają raki autorstwa Delii Owens i poniekąd może troszeczkę ją nagięłam, ponieważ jest to tej autorki debiutancka powieść, jednak ona już wcześniej z piórem miała do czynienia z tego, co czytałam. Była współautorką jakichś reportaży przyrodniczych, jeżeli dobrze pamiętam, ogólnie pisała też do różnych czasopism, ale jest to debiutancka powieść tej autorki, więc myślę, że do tej kategorii akurat świetnie pasuje. I książka opowiada o małym miasteczku, z tego co pamiętam, w Karolinie i o bagnach, które obok tego miasteczka niedaleko się znajdują i głównie o dziewczynie z tych bagien, wokół której krążą różne pogłoski, niezbyt przyjemne niektóre. No i ogólnie jakby o jej historii, co się wydarzyło w jej życiu, dlaczego ona na tych bagnach mieszka, jakby kto z nią jest, też jak ona się wychowała i tak dalej. Bardzo wiele jest tutaj przyrody, pięknych opisów przyrody. Ogólnie ta książka jest taka też bardzo pięknie napisana. No i też mamy tutaj pewne morderstwo w tle, jest taki wątek troszeczkę kryminalny. Są również wątki miłosne, są wątki takiego pięknego dojrzewania, tego właśnie jak dojrzewają niektóre osoby i co wpływa na to dojrzewanie. Ogólnie bardzo piękna taka obyczajowa historia. Ja ją przeczytałam w jeden dzień, z tego co pamiętam, na pewno w jeden dzień, pół przeczytałam, pół przesłuchałam. Chwyciła mnie za serce, ja ją przeczytałam stosunkowo późno do tego, jaki ona miała szał, powiedzmy, w internecie i tak dalej. I cieszę się bardzo, że zdecydowałam się ją przeczytać, bo czasami mam takie odruchy, że niekoniecznie chcę czytać książki, które są takie głośne, ale tutaj zdecydowanie było warto. No i bardzo ją polecam. Uważam, że jak na debiut właśnie taki powieściowy jest to świetna książka. Wyładował mi się aparat, ale już lecimy dalej. Druga kategoria, Ponury żniwiarz. Najsmutniejsza śmierć bohatera.
Mam jedną książkę, w której ginie jeden z moich ulubionych bohaterów i było mi bardzo smutno z tego powodu, szczególnie, że to nie była główna postać, tylko taka w sumie drugoplanowa. Ale postanowiłam pokazać książkę, którą czytam aktualnie. Jeszcze jej nie skończyłam, jestem gdzieś mniej więcej w połowie, ale tutaj jest naprawdę, i to nie będą w sumie spoilery, bo to jest oczywiste, przy tej książce jest tu bardzo wiele śmierci bohaterów i to jest jakby, czytam tę książkę nastawiając się na to, jednak te śmierci są tutaj tak opisane w smutny sposób nieraz, albo myślimy, że bohater przeżyje, poznajemy go trochę i nagle ni stąd, ni zowąd ginie, a jest to oczywiście Battle Royale. No jakby większość pewnie wie, na czym Battle Royale polega i o czym ta książka jest. Jest to coś na kształt, myślę, że niektórym bliższe są Igrzyska Śmierci, to jest coś na kształt Igrzysk Śmierci. No i właśnie tutaj sporo bohaterów ginie. O, teraz sobie pomyślałam, że jeszcze mogłabym dać Grę o Tron. No, to myślę, że to w tamtej książce również ta kategoria by pasowała, ale pokazuję Battle Royale. Jest tu wiele śmierci, wiele smutnych śmierci, mimo że tych bohaterów często poznajemy dosłownie przez kilka kartek i oni od razu giną. To te historie są w taki sposób opisane, że jest to bardzo smutne i mimo że jeszcze nie skończyłam, to już wielu bohaterów pożegnałam i było mi z tego powodu przykro nieraz. Kolejna kategoria, Sim, który utknął. Bohater, który wchodzi komuś w drogę. Tutaj miałam trochę problem, żeby taką książkę znaleźć, w sensie myślę, że jest wiele książek, które mogłyby tutaj pasować, jednak żeby tak najbardziej mi się kojarzyło, że jakiś bohater wchodzi drugiemu w drogę. I jakoś tak jak patrzyłam sobie na biblioteczkę, stwierdziłam, że tej książki nie pokazywałam, a wspominając fabułę miałam wrażenie, że są dwaj bohaterowie, którzy cały czas komuś wchodzą w drogę, a są to amerykańscy bogowie od Neila Gaimana. I tutaj nasi główni bohaterzy, naszym głównym bohaterem jest Cień, ale mamy tutaj również takiego bohatera jak pan Wednesday, który jest moim zdaniem bohaterem, który cały czas komuś wchodzi w drogę. Na początku zaczynamy od cienia, to znaczy jakby my poznajemy go, kiedy wchodzi w drogę cieniowi właściwie. No ale później dowiadujemy się, że on to ogólnie jest takim bohaterem, który się miesza. Cień zresztą również później takim bohaterem się, mam wrażenie, staje. To tutaj jakaś bójka, to tutaj właśnie jakieś takie zawirowania różne między bohaterami i oni są zawsze w centrum wydarzeń, ci dwaj szczególnie. Jakoś mi się tak skojarzyło, że ci bohaterowie dobrze pasują do tej kategorii. A ogólnie, jeżeli chodzi o książki Neila Gaimana, to ja bardzo polecam. A Amerykańscy bogowie bardzo fajna fantastyka, taka dosyć ciekawa, bym powiedziała, raczej bym jej do niczego nie przyrównała. No ale mówi właśnie o bogach, o amerykańskich bogach, czyli tutaj mamy różne bóstwa, jakby w takim amerykańskim świecie zwyczajnym, codziennym.
No nie są to zazwyczaj dobrzy bogowie, jak się pewnie domyślacie. Ogólnie całkiem fajna książka. Także tutaj Cień i Pan Wednesday zdecydowanie tacy bohaterowie, którzy wchodzą innym w drogę. Kolejna kategoria, Simlish, książka, która jest świetnie napisana. Tutaj problemu nie było, mam wiele takich książek, ale pokażę jedną. I w sumie chodzi mi tutaj bardziej o samo pióro autora, czyli będzie to Carl Ruiz Zafón, Carlos, przepraszam. I jest tutaj akurat Gra Anioła, bo Cień Wiatru mam pożyczony. Także no ogólnie mówimy tutaj o całym cmentarzu zapomnianych książek. Świetnie napisane książki, ogólnie wszystkie, które czytałam Zafona, były świetnie napisane z takim trochę jakby romantyzmem, z taką tajemniczością, bardzo pięknym językiem. Zdecydowanie polecam, już nieraz wspominałam o autorze, ale będę wspominać dalej, już niestety niczego więcej od niego nie dostaniemy, ale cieszmy się tym, co mamy. Także Cmentarz Zapomnianych Książek, bardzo polecam, no i również inne książki autora. Zdecydowanie są to książki świetnie napisane. Może komuś historia, fabuła nie przypaść do gustu, może tak się zdarzyć, mi bardzo przypadła, ale co należy na pewno oddać autorowi, to że książki jego są naprawdę świetnie napisane. Następna kategoria, dodatek, seria, która z każdą następną książką staje się lepsza. I pewnie ci, którzy mnie oglądają, myślą, że pokażę tutaj Benjamina Ashwooda, ale postanowiłam, że nie. Mam inną serię, której drugą część przeczytałam dosłownie na dniach i była lepsza od pierwszej, więc mam nadzieję, że tak zostanie. Znaczy myślę, że na pewno te książki mają duży potencjał i mam nadzieję, że trzecia część okaże się najlepszą z nich wszystkich, a jest to Płoń dla mnie i Biały Żar od Ilony Andrews, bo tak to się czyta, że to jest piszące małżeństwo. No i tak, Płoń dla mnie było świetną książką, ja już o niej wspominałam. Jest to urban fantasy, trochę takie o super bohaterach i antybohaterach. Mamy taką naszą główną bohaterkę Nevadę, która ma taki swój dark, o którym na początku nikt nie wie. No i ona ma też agencję detektywistyczną, taką rodzinną, no i rozwiązuje różne sprawy też związane z tymi antybohaterami. No i niedawno właśnie Fabryka Słów wyda drugi tom. Ja też wspominałam w jakimś filmie, one mają dwie oprawy graficzne. Jedne takie białe okładki z właśnie tą Nevadą też na okładce, a ja zbieram te kolorowe. Jestem ciekawa, jaka będzie trzecia część bardzo. No i właśnie ja mam ten biały żar czerwony i w drugiej części dalej mamy Nevadę, mamy szalonego Rogana, który również jest w pierwszej części. No i tutaj dalej mamy wątek, bardzo właśnie fajne połączenie jest tutaj wątku detektywistycznego z fantastycznym. I jak ta książka mi się bardzo podobała, ja naprawdę nie sądziłam w ogóle, biorąc ją, to tak w sumie wzięłam, okładka mi się podobała, historia taka też się wydawała w miarę ciekawa, ale nie sądziłam, że ona mi się aż tak spodoba. No to kiedy już ją przeczytałam, to miałam dosyć duże oczekiwania wobec tej i ona jak najbardziej sprostała, a była moim zdaniem nawet jeszcze trochę lepsza. Dlatego są duże oczekiwania do trzeciej części, mam nadzieję, że sprosta, albo będzie przynajmniej tak dobra jak pierwsza albo druga. No jednak tak jak mówię, jeżeli Wam się podobał, może czytaliście właśnie już Płoń dla mnie, to Biały Żar Was na pewno nie zawiedzie i moim zdaniem jest nawet jeszcze lepszy. Simowy romans, Książka z najgorszym wątkiem miłości od pierwszego wejrzenia. Jako że ja mało romansów czytam, to mam też małe pole do popisu i szczerze mówiąc, kiedy już czytam jakieś książki i one mają wątek romantyczny, to raczej on mi się zazwyczaj podoba, albo jest dla mnie taki neutralny. Rzadko, właściwie nigdy nie czytam książek, gdzie tak naprawdę fabuła opiera się na wątku romantycznym. Mam jedną książkę do pokazania. Mój mąż chciałby ją najchętniej wyrzucić z naszej biblioteczki, ale jest to kwintesencja mojego gimnazjum, więc nie pozwolę. Jest to oczywiście Zmierzch Stephenie Meyer. Ja tę książkę czytałam już bardzo dawno temu. Jednak całkiem niedawno czytałam Życie, to czy całkiem niedawno, no tak w przeciągu roku, dwóch, chyba dwóch bardziej, czytałam Życie i śmierć, czyli historię odwróconą, gdzie zamiast Belli Edwarda mamy wampira dziewczynę, a tą Bellę taką, tą osobę, która przyjeżdża do tego miasta i zakochuje się w wampirze, to mamy chłopaka. Ja teraz nie pamiętam, jak on się nazywa, już nie chcę szukać. I powiem, że ta książka była całkiem, całkiem i to było, no to właściwie było wszystko to samo, co się dzieje w Zmierzchu, tylko no jakby męska i damska, wszystkie męskie i damskie postaci się odwróciły, oprócz Charliego, czyli ojca Belli tutaj ze Zmierzchu, to pamiętam z tego, właśnie z tego co pamiętam, to on tutaj był niezmienny, a wszystkie inne postaci były na odwrót. I powiem Wam, że to był ciekawy powrót. Też było sporo, mam wrażenie, na takiej warstwie językowej poprawione w tej książce. No, ale jest jeszcze jedna książka właśnie z tego uniwersum i Stephenie Meyer, mam wrażenie, że chyba się zamknęła trochę właśnie w tym Zmierzchu i tylko dopisuje książki z tego. No ale to nic, powiedzmy. Nie pamiętam teraz tytułu, wyświetlę tu okładkę, ponieważ ja tą książkę słuchałam w audiobooku. Akurat jak na złość biją dzwony, ale mam nadzieję, że tego aż tak nie słychać. I ta książka to jest Zmierzch oczami Edwarda, czyli tutaj mamy jakby całą historię tak samo, ale z odwróconymi postaciami damsko-męskimi, a w tej książce mamy jakby taką samą historię jak w Zmierzchu, tylko że Edward jest narratorem. I ta książka moim zdaniem była tragiczna, najgorsza z nich wszystkich, dlatego też postanowiłam jej nie kupować. No, moim zdaniem to, co się działo w głowie Edwarda, było takie infantylne i tak straszne jak na osobę, która tam, nie wiem, miała 200-300 lat wtedy. No to naprawdę już ta Bella chyba lepiej, w sensie już lepiej było być w głowie tej Belli ze Zmierzchu. No ale już jakby bo trochę odeszłam od tematu, no to ich wątek romantyczny i to zakochanie zarówno Jacoba w Belli, jak i Belli i Edwarda było moim zdaniem no oczywiście trochę irracjonalne i w ogóle to wszystko, co się tam działo, było irracjonalne, ale przez to, że mam tak duży sentyment do tych książek, to jestem w stanie wybaczyć, ale to była jedna książka, która mi przyszła na myśl przy tej kategorii. Kody, w nawiasie oszustwo, książka, która była całkowicie nierealistyczna. I ja tą kategorię chyba troszeczkę inaczej pokażę niż powinnam, ponieważ wydaje mi się, że tutaj chodzi o to, że wydarzenia w książce, które miały mieć taki realistyczny wydźwięk, były zupełnie absurdalne i nierealistyczne. Ale ja pokażę trochę inną książkę, A będzie to książka Władimira Nabokowa, Zapraszam na egzekucję. Zaproszenie na egzekucję. I tutaj książka to jest antyutopia i ona jest jakby w przedwojennym Berlinie się dzieje. No i mamy tutaj naszego głównego bohatera Cyncynatę C. Tak to właśnie w książce jest napisane. No i on jest skazany na śmierć, ale już mówię dlaczego. On jest skazany na śmierć przez ścięcie za gnazeologiczną zgniliznę i nieprzeźroczystość. No to są wymyślone zbrodnie, które nie sposób zidentyfikować i ogólnie cała ta książka, jest to dosyć cienka lektura. Ja ją przeczytałam jako drugą książkę Władimira Nabokowa po Lolicie, która jest no aż nadto realistyczna. I jej za bardzo <laughs> nie wiedziałam, co się dzieje podczas lektury. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo takich absurdów, w ogóle takich rzeczy. Nie wiem, jak czytamy, kiedy czytamy, czy to jest sen naszego głównego bohatera, czy to są jego wyobrażenia, czy to się naprawdę dzieje, czy nie za bardzo. No książka jest na pewno osobliwa i taka, ja na przykład momentami gdzieś tam sobie podczytywałam tak po jedną, dwie strony i stwierdziłam, że nie mogę w ten sposób czytać, bo ja nic wtedy nie rozumiem. I ja musiałam usiąść do lektury przynajmniej na 20 minut, powiedzmy, przeczytać kilkanaście stron, ale przypomnieć sobie też, co czytałam, bo naprawdę ta lektura była dosyć taka wymagająca, a to, co się działo w niej, było zdecydowanie, zdecydowanie absurdalne, także myślę, że ona pasuje świetnie do tej kategorii, ale ogólnie polecam. Zaspokojenie potrzeb postaci, które podejmują same złe decyzje. I tutaj, szczerze mówiąc, znowu miałam problem, ponieważ nie kojarzę takiej książki, gdzie miałabym postaci, które faktycznie dążą po prostu do upadku, a jeżeli miałam, no to po prostu nie wymyśliłam. Ale mam taką postać, która bardzo mnie denerwowała, teraz nie pamiętam, czy było to głównie w filmie, czy w książce tak samo. Ta postać ogólnie nie miała dobrego wydźwięku na koniec, ale powiedzmy, że pokażę tę książkę. Jest to Dziecko Rosemary, o której już wspominałam. No i tutaj nasz ukochany mąż, nie mam tutaj teraz ich imion, ale jakby mówimy o małżeństwie, które się przeprowadza do nowego budynku, w sensie do nowego mieszkania. Niedługo później żona zachodzi w ciążę. No i tutaj mamy naszego męża, który moim zdaniem podejmuje bardzo złe decyzje i jakby to, co on robi, jest ogólnie jedną wielką złą decyzją. Do bohaterki nic nie mam, bo moim zdaniem ona wyczuwa od razu, że coś jest nie tak i ona akurat tam się stara jak najbardziej ratować to wszystko. Ale właśnie ten mąż jakoś tak przyszedł mi tutaj do głowy, jeżeli chodzi o tę kategorię. Ona jest chyba najbardziej ze wszystkich tutaj naciągana w moim przypadku, no ale powiedzmy, że zaliczę. Error Code 12. Pewnie tak nie powinnam tego przeczytać, ale jeszcze w nawiasie jest błąd zapisu. Seria, która świetnie się zapowiadała, ale ostatecznie nie wyszło. Powiem szczerze, że ja jeżeli już czytam serię, zazwyczaj są to serie fantastyczne, chociaż nie zawsze, ale często, to raczej się rozkręcają i nie mam takiej serii, która szłaby tak tragicznie w dół, przynajmniej w sensie ja takiej nie czytałam, ale mam jedną, którą zaczęłam. Ja teraz szczerze nawet nie jestem pewna, czy kolejna część została wydana, czy nie. Ale jest to Hazelwood i ja tutaj mam Krainę Nocy, czyli drugą część. I od razu powiem, to nie jest tak, że się świetnie zapowiadała i później klapa totalna.
Ale przyznam szczerze, że to Hazelwood było takie mroczne trochę, takie osobliwe, to jest taka fantastyka, właśnie taka osobliwa, trochę taka, no mi się kojarzy właśnie z jakimś takim lasem, z takim, nie wiem jak to powiedzieć, mi się z taką ciemną zielenią to kojarzy, jakoś tak, z takimi klimatami. No i tu jest trochę magii, trochę takiej rodzinnych takich powiązań różnych i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie w ogóle piękne są te książki, tutaj mam właśnie Krainę Nocy, Hazelwood jest takie samo, tylko że niebieskie. No i po tej książce, mimo że ona nie była jakimś wybitnym językiem napisana, to mi się podobała i tak aż czekałam też na tą Krainę Nocy, a tutaj ona mi się troszeczkę raczej mniej podobała i mam wrażenie, że nie udźwignęła, powiedzmy. Inaczej. Ona była w porządku, nie były takie rzeczy, które mi się w niej podobały, jednak mogłoby się to zamknąć w jednotomówce i ta książka moim zdaniem mogłaby już nie wyjść. Ja się nawet zastanawiałam, czy jeżeli wyjdzie kolejna, bo nie wiem szczerze mówiąc, czy wyjdzie kolejna, czy to jest, miało być dwa tomy, nie jestem pewna, to nie wiem, czy bym ją czytała. No jakoś tak trochę wyhamowało, może bym przeczytała, żeby jeszcze zobaczyć, ale czuję, że tutaj mogłaby być tendencja spadkowa. Także ewentualnie, jeżeli chodzi o taką lepiej zapowiadającą się serię, która później może nie do końca gdzieś tam poszła w dobrą stronę, no to Hazelwood i tutaj Kraina Nocy. I ostatnia kategoria, Simowy Wir, książka, która całkowicie Cię pochłonęła. No i tutaj również wiele książek jest, a pokażę Bibliotekę o północy. Książka całkowicie moja pod pewnymi względami, opowiada o kobiecie, która nie jest zadowolona ze swojego życia, umiera i po śmierci trafia do Biblioteki o północy, gdzie ma, to nie jest też jakiś spoiler, bo to jest na pierwszych stronach już, gdzie ma okazję poznać inne alternatywne wersje swojego życia i trafić do takiej, którą pokocha i w której będzie chciała zostać. I tylko z takiej wersji nie zostanie z powrotem jakby wciągnięta, czy jak to tam przetransportowana z powrotem do tej biblioteki. Czyli jak trafi na życie, które jej się spodoba, na tyle, że właśnie pokocha je, będzie chciała w nim zostać i to będzie takie szczere z głębi serca, to ona w nim zostanie. No i tutaj widzimy różne jej alternatywne życia, w zależności od tego, co by wybrała, jaką drogą by poszła, czy kariery, czy miłości, czy tam, nie wiem, wyborów swoich rodziców. Bardzo fajny pomysł moim zdaniem na książkę i bardzo fajna realizacja. Dobry język, może tak trochę nie do końca ta główna bohaterka jest jakąś moją ulubioną, nie jest jakaś bardzo irytująca, widać, że ma sporo takich problemów i to może jest właśnie też dobrze po prostu opisane, ale no nie jest jakaś taka super sympatyczna dla mnie, no tak może źle to powiedziałam, ale no jakoś nie sympatyzuję z nią, może tak. Jednak historia jakby historia jest jak najbardziej godna polecenia. Ja jej dam 5 na 5 gwiazdek, właśnie czytałam ją w tym roku, nie pamiętam, we wrześniu albo w sierpniu.
No i całkowicie mnie pochłonęła, ja ją przeczytałam w 3 dni. Z tego co pamiętam, tak mniej więcej, tak naprawdę byłam w nią wciągnięta i bardzo polecam. I to już wszystko w tym tagu. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pytania były, myślę, całkiem ciekawe. Też nie zawsze jest tak łatwo dopasować te czytane książki do tych kategorii, ale mam nadzieję, że mi się w miarę udało. Jeszcze raz dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie.